Hej, siemano, tutaj EIKEN. Yy, nagrywam filmik z informacją, że w sumie kończę z Minecraftem i chciałbym się pozbyć w sumie Mineconów, które mam aktualnie. Ja aktualnie jestem w posiadaniu dwa tysiące dwunastki i dwa tysiące jedenastki. Są to y, konta Full Access. Chciałbym je sprzedać za naprawdę dobrą cenę, no coś koło siedmiu, ośmiu stów za MINECONA dwa tysiące jedenaście, koło sześciu stów za MINECONA dwa tysiące dwanaście. Yy, jedenastka ma jakieś dwa niki, piętnastka ma bodajże pięć. Yy, Minecony sprzedaję w sumie każdą płatnością, no naj-, najwygodniej, nie ukrywam, byłoby zapłacić ALLEGRO. Chociaż no, tam macie jakiekolwiek bezpieczeństwo, ja również jakoś tam wiem, że otrzymam pieniądze. Yy, Przelewem ekspresowym jest to też bardzo dobra opcja, którą wybrała osoba, która kupiła ode mnie jakieś trzy dni temu konto. Mogę wam pokazać tutaj urywek nagrania, jak kupuje ode mnie to, jak otrzymuje owe konto. Zmienił sobie już nick, więc wszystko legit, sto procent spoko. Paysafki czy paysafki, no to nie wiem, naprawdę paysafkę to byście musieli mi dać jakieś dwadzieścia procent więcej, no bo nie ukrywam, ja bym musiał to wypłacić, pokrywać prowizję i tak dalej. No, ogólnie no to taka właśnie informacja. Mój Facebook macie w opisie, w sumie możecie do mnie pisać, ja wam bezproblemowo wystawię to, mówię ALLEGRO, to nie byłoby jakiegokolwiek problemu, tam pokrywacie osiem procent prowizji. Yy, chcecie mieć to bezpieczeństwo, chociaż wydaje mi się, że to nie jest potrzebne, ponieważ no, jak mówię, zobaczycie nagranie, jedno konto już sprzedałem. No, takie pierdolenie, jestem zajebany jak świnia. Ale, ale najwyższa pora skończyć z klocami. Ludzie tu w sumie kurwa co druga osoba ma MINECONA teraz. Taka jest prawda, no i chuj. Wystawiam go y, aktualnie na SELL. Możecie do mnie pisać, no. Wszystkich żegnam i macie się wariaty. Miłego grania. Siemanko.
Jestem za młody na smutne tematy. Pogadajmy lepiej o kobitkach, te klimaty. Nie chcę wychodzić ze złotej klatki.